Właśnie yy, przyjechałem po, po motocykl i okazało się, że w Tomtor, pan powiedział, jest już minus czterdzieści sześć, więc yy, montujemy osłonę do, do motocykla, tą czerwoną, która jechała teraz te kilka tysięcy kilometrów razem z nami. Ta. Trochę kopci. Ta osłona musi być zamontowana, bo sto kilometrów stąd jest minus czterdzieści sześć stopni. Więc to jest już dość sporo. I to nawet nie tyle chodzi o dogrzanie silnika, co moją osłonę na nogi, żeby ograniczyć uczucie zimna. Więc zamontuję tą osłonę i myślę, że za pół godziny ruszamy. Tu w tej chwili jest trzydzieści sześć na minusie. Temperatura będzie spadać z każdą górką, bo teraz jadę przez góry. Przejadę przez te góry i z każdą górką tutaj miejscowi mówią, że, że to będzie po prostu spadać w dół. Więc zobaczymy.